Zobaczmy, co uda mi się stworzyć. Potrzebuję kleju. Nakładamy kilka kropelek na domek. Idealnie. Teraz przyklejamy rubiny. Wyglądają przepięknie. Wow! Cały domek jest w rubinowe serduszka. A ja wezmę bańki mydlane. Jakie to piękne. Dodajmy troszkę diamentów. Hmm, nieźle. Trzy, dwa, jeden. O tak, diamentowe bąbelki na całym domku. O nie, co się dzieje? Czy to trzęsienie ziemi? Czemu mój trawnik odlatuje? Um, bo potrzebuję trawnika na mój dach. Pasuje idealnie. Teraz przywołujemy chmury. No i deszcz. Na moim dachu dzięki temu rosną piękne kwiaty. Wspaniale. Och. A ja potrzebuję czegoś wybuchowego. Ale to jest za małe. To będzie idealne. Wow, co za moc! Kelly, łap mnie! Ała! O, muszę zobaczyć, co z tego wyszło. Wow, cały dach jest w błyskotkach. Cudownie. A ja jestem cała w kurzu.
Hmm.
Okej, co teraz? Wiem. Potrzebuję klauna. Hej, oddasz mi te baloniki? Jasne, ale najpierw mi zapłać. Masz rubiny. O rany, ja odlatuję! Balonów jest za dużo! Lecę jeszcze wyżej! Pomocy! Potrzebuję rubinów. Muszę przebić kilka baloników. Uff. Już ląduję. E, skoro jestem na dachu, to przyczepię je tutaj. W ten sposób. Pięknie. Och, jestem taka niesamowita. O nie! Moje lustro! Kelly, przez ciebie się potłukło. Co ty zrobiłaś? Idź stąd! Wymyśliłam coś fajnego. Teraz mam jeden ogromny diament. Jest piękny. A ja uznałam, że mój domek potrzebuje dekoracji w postaci awokado. Słodkie, prawda? Przyczepię to na drzwi.
Ja też mam fajny pomysł. Zrobię ognisty wzór na drzwiach. Właśnie taki. A teraz czas ozdobić nasze domki w środku. Chodźcie, dziewczyny. Wow, domek Chloe wygląda tak pięknie, cały lśni diamentami. Domek Kelly jest bardzo romantyczny. Ma pełno serc. A domek Shady wygląda jak leśna oaza, cały zielony i harmonijny. Hmm, tu jest tak pusto. Zacznijmy od podłogi. Będzie na niej trawa z grzybkami. Hmm? Ojej, chwilka. Mam pomysł. Zrobię na ścianach mega zielone konfeti. Dodam jeszcze jakiś neonowy znaczek. Na przykład koniczynę. A tutaj postawię stolik. Super. Potrzebuję też więcej światła. Hmm, szmaragdowa lampa będzie się tu wspaniale prezentować.
Aha.
Ciekawe, co wymyśliła Chloe. Zobaczmy. Mam już pomysł.
Aha.
Srebrna farba w sprayu będzie na podłodze. Och, jak to fantastycznie wygląda. Teraz dodajmy krzesło.
Hmm?
Pięknie. Hmm, no i zasłony. Koniecznie migoczące. Postawię tu jeszcze stolik w kształcie ogromnego diamentu. A na ścianach powieszę moje portrety. Tak pięknie na nich wyglądam. A tu będzie miska ze słodyczami. W kształcie diamentów oczywiście. Są takie pyszne. Palce lizać. Wszystko jest gotowe. Więc mogę się zrelaksować. Hmm, od czego zacząć? Już wiem. Na podłodze będzie lawa. Wygląda mega. Mam tu też specjalny pistolet, który naładuję rubinami. Właśnie tak. Wyceluję nimi prosto w ścianę. Wow! A serduszko z rubinów.
Mmm, super, tylko na to spójrzcie. Powieszę to w środku serduszka. Dodam jeszcze rubinowe usta. No co może być piękniejszego? Hmm. Siedzisko. Mała szafka. I oczywiście nie może zabraknąć mini lodówki z moimi ulubionymi napojami. Coca-Colą. Mam wspaniały domek. Jest idealny. Jestem zachwycona. Cześć, dziewczyny! Ojej, jak gorąco! Zrobię sobie na posesji oczko wodne. Pięknie mi to wyszło, widzicie? Od razu zrobiło się tak przyjemnie i orzeźwiająco. Cudownie. A ja czekam na paczkę. O, już jest! O, jaka ciężka! Panie kurierze! Możesz mi pomóc? Proszę! Dobrze.
Ale najpierw zapłać.
To powinno wystarczyć.
Czy to rubiny? Wspaniale. Dobrze, rozpakujmy twoją paczkę. Leżak, parasol, proszę. Doskonale. O, witaj. Potrzebujesz pomocy z huśtawką?
Tak, proszę.
No dobrze. Co to jest? Prawdziwe diamenty? He, no to zaczynamy. Gotowe.
Wspaniale, możesz iść. A teraz czas na troszeczkę magii. Chcę miękką poduszkę. Wow! Bierzemy koktajl i zaczynamy relaks. Super! Dziewczyny, mamy piękne domki. Chodźcie tu, moi pomocnicy. Dajcie mi moje ulubione ciasteczka. Udekorujcie nimi domek. Nieźle. Dobra robota. Wygląda o wiele lepiej. Hmm. A co to za hałas?
O tak! Chcę trochę świeżej krwi! O! Po, po, poraziło mnie pro, prądem!
Co to było? Nie wiem.
Trzeba się od niej trzymać z daleka! O!
A to kto? Miś Freddy? Po co mnie tak straszysz?
Drakulo, pomogę ci wstać. Jesteśmy przecież sąsiadami. Słuchaj, skoro ci pomogłem, to ty też mi pomóż. Mam tu szyld ze swoim wizerunkiem i imieniem. Możesz podrzucić mnie na dach domku?
No pewnie!
Idealnie. Dzięki. Teraz przymocujemy tu szyld. Ja też muszę dostać się na dach mojego domku.
Chcę tu dodać czerwone smugi farby. Uwielbiam świeżą, gęstą, szkarłatną krew. Yy, to znaczy farbę. Jeszcze troszkę. No i proszę. Wszystko gotowe. Ups.
Błąd. Błąd. Kto rzucił we mnie wiadrem? Wyszukiwanie celu. Cel znaleziony. Do ataku. Do ataku. Auć! To nie było miłe! Drakulo, pomóż mi znaleźć głowę.
Yy, już, już, przyjacielu. Poczekaj chwilę. Proszę, trzymaj.
O, od razu lepiej. Dzięki, Drakulo. No to idę.
Hmm. Już pomalowałem domek, więc teraz potrzebujemy troszkę nietoperzy. O tak. Moja cudowna księga zaklęć. O, już lecą prosto do mojego domu. Wszystkie moje dzieci. Udało się. Zapraszam. Sami zobaczcie. Wspaniale, teraz na moim domku są skrzydła. Idealnie. Uwielbiam to zaklęcie. No to chodźmy do środka. O nie! Klamka się oderwała. Zaraz to naprawię. Użyję ręki ze szkieletu. Pasuje idealnie.
Wow, domek Drakuli jest już gotowy. A co z domkami pozostałych? Został tylko Freddy. Cześć wszystkim! Mam piękny dom, co?
Ekstra!
Czas na remont wnętrza. Tu jest zbyt nudno. Muszę udekorować ściany. Mam już pomysł. Za pomocą mojego trzeciego oka zaprojektuję chmury na ścianach. Wyglądają super. Tutaj będzie półeczka w kształcie chmurki. Ustawimy na niej moje ulubione figurki. A z tego kawałka drewna zrobimy płotek. Wspaniale. Powiesimy go na ścianie.
Idealnie. Teraz trzeba położyć coś na podłogę. Pokruszę moje ulubione ciasteczka. Okruchy posłużą jako świetna wykładzina. A tu będzie malutki stolik, na którym postawię swoją świnkę skarbonkę. Hmm. A to co? Nietoperz w moim domu? Trzeba go zniszczyć. Trzeba go zniszczyć. Przegoniłam go.
Uff, ta lalka prawie mnie usmażyła.
Tu jest zbyt pusto. Dodajmy sporo neonowych światełek. Wow! A tutaj dam znaczek wyjścia, żeby każdy wiedział, dokąd uciekać. A powiesimy też portret mojego ulubionego przyjaciela, kurczaka. A tu postawię stolik. Na dole ułożę zabawki. Tutaj będzie telewizor. O tak! Ha! Mogę na nim obserwować moich sąsiadów. Ha! Nawet Drakulę w jego domu.
Co by tu zrobić? O, już wiem, potrzebuję mojego żywego stolika. To i stół, i mój pupil. Jaki z ciebie słodziak! Pogłaszczę cię. Ale puszysty. Postawimy na tobie świeczki. Pięknie. I koniecznie zdjęcie z moją ukochaną Jess. Była śmiertelniczką. Została po niej tylko czaszka. Odpocznij tu sobie, kochanie. Dodamy jeszcze więcej świec. Wspaniale. Lubię atmosferę takiego półmroku. Idealnie. A teraz posilimy się świeżą krwią. O, a co tam jest? Kamera? Freddy? Czy to ty?
Ups, przyłapał mnie. Hmm, zobaczmy, co słychać u lalki. Ha! Ciekawe. O nie! O, jest źle. Jak mogłaś? Zniszczyłaś moją kamerę! Ach, zaraz oberwiesz!
Nie możesz mnie podglądać, Freddy. Ale ja chcę!
Czekajcie, przyjaciele. Nie kłóćcie się. Jesteśmy sąsiadami. Posilmy się krwią. No dalej. O, <laughs> wy nie pijecie krwi. Ups.
Drakulo! Nie uciekaj!
O, muszę już lecieć. Papa sąsiedzi! Na pewno mnie nie dogonicie, bo potrafię latać. Ha, nie trafiłaś! I teraz też nie! Popracuj nad celnością, laleczko!